Dobra, lecimy, okej.
Lecimy! <laughs> Tak, jestem tutaj nieprzypadkowo, Wojtek Woźniczka, dla osób, które być może Was nie znają. Jeden z najlepszych ekspertów, o ile nie najlepszy w Polsce, jeżeli chodzi o negocjacje. Bardzo mi miło i wielki przywilej.
Dziękuję, no, miło, że ktoś tak <laughs> mówi, naprawdę.
Ogólnie Wojtek się pytał, o co będziemy pytać. Będziemy pytać o negocjacje, to jest z tym, że obecnie znajdujemy się na konferencji, która jest dla pośredników nieruchomości. Ja podpytam odrobinę pod inną branżę, ponieważ ja jestem architektem wnętrz i ogólnie moi odbiorcy to są jednak architekci, architekci wnętrz, projektanci.
Mhm.
I powiem szczerze, kilka pytań mam od osób, które zebrałam po prostu na story, więc o to Cię spytam.
Mhm.
Ale nie ukrywam, że nasza branża troszeczkę podchodzi do negocjacji jak pies do jeża, <laughs> jak może, tak unika.
Mhm, mhm.
Także dobrze, polecam może pierwszymi. Jak przygotować się ogólnie do negocjacji, biorąc pod uwagę, że możemy trafić na takiego zawodowego, w cudzysłowie, negocjatora, czyli osobę, która po prostu lubi urwać.
Mhm.
I to nie chodzi o to, że jest to osoba, która po prostu jest łasa na kasę, tylko lubi ten sport.
Mhm. Tylko po prostu chce coś otrzymać, tak.
Dokładnie, dokładnie, dla samej satysfakcji.
Znaczy generalnie jakby biorąc pod uwagę ilość transakcji, szczególnie, no bo tak naprawdę biznes architekta to też jest rynek nieruchomości.
Usługi, sprzedajemy usługi.
Tak, ale no też jakby na tym rynku, więc jakby ludzie, którzy kupują nieruchomości, remontują, wykańczają, są przygotowani do tego, że wiele rzeczy się negocjuje, czy nawet w marketach budowlanych, czy właśnie z usługodawcami, tak jak architekci. Więc sporo osób może oczekiwać jakiegoś tam poziomu negocjacji. I ja bym tutaj przede wszystkim zaczął od tego, że jeżeli ty się spodziewasz negocjacji albo masz takie doświadczenia z przeszłości, no to tak ułóż sobie widełki swojej oferty, żeby tam było miejsce do tych negocjacji. No zacznijmy jakby od tej podstawowej sprawy. Druga kolejna rzecz to jest pytanie, jak my zareagujemy na próbę negocjacji z drugiej strony. Czy zareagujemy w ten sposób, że my coś odpowiemy i na przykład, nie wiem, od razu tam damy jakiś rabat albo nie damy rabatu, czy zrobimy tak, że przerzucimy odpowiedzialność na tego klienta. No bo teraz jest pytanie, co to znaczy, że on chce negocjować? Czy on ci zada pytanie, no wie pani, pani Dagmaro, no to wysłała pani tę ofertę, no fajnie, a ja tak realnie? Jakby to jest moje ulubione pytanie, tak? Jeżeli dostaniesz takie pytanie, no to ty masz wtedy decyzyjność. Czy ty mówisz, okej, dobra, jestem gotowy, możemy coś porozmawiać, już jakieś na przykład tam niewielkie intro na zasadzie, no wie pan, no obecnie mam jakby tyle zleceń, że tak, no nie mam za bardzo kiedy już nawet przyjmować nowych zleceń, tak zresztą pan rozumie, no ale coś tam możemy. Czy ty już przygotowujesz, że te negocjacje nie będą duże, ale żeby była dobra energia i żeby po prostu ta współpraca się dobrze już od początku układała, można coś dać. No i znowu, czy zrobisz tak, no ale o czym pan myślał konkretnie, o co chodzi, tak? Jakiej kwocie, czy jakim procencie, czy jakkolwiek to pytanie tu zadać. To jest jedna szkoła, druga mówi, to ty powiedz ile, no ale zakotwicz wysoko, tak? Powiedz, no tam jak wysłałam, tam było tam 12 500, no myślę, że tak Żebyśmy jakoś dobrze rozpoczęli współpracę, no to te 100 zł <laughs> możemy urwać, tak? Bo każdy się spodziewa, że 500 to tak, ale ty wtedy kotwiczysz wysoko i już pokazujesz, że nie jest tak łatwo i dzięki temu, okej, coś dałeś, tak?
Mhm. Mhm.
Więc powinna być jakiś poziom satysfakcji, klient coś urwał, no ale z drugiej strony widzi, że nie będzie łatwo, więc nie wygłupi się teraz, żeby ci powiedzieć, no dobra, to zadychę pani zrobi, nie? A to jest 25%, już, no tam 20%, prawda, bo to większa kwota, więc jakby dużo od tego zależy, jakie sobie ustawimy widełki, jak się przygotujemy już przed negocjacjami i jak sobie właśnie później prowadzimy tą początkową rozmowę.
Mhm. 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 Ja myślę, że słowo klucz tutaj to są przygotowania, żeby nie gniewać się na tego klienta, że on próbuje urwać <laughs> tą przysłowiową, czy to będzie stówka, czy ile ma w głowie, tylko po prostu jest gro ludzi, które po prostu próbuje dla samej satysfakcji.
Tak. Nawet zobaczcie w ten sposób, że załóżmy, że jest klient, który ma budżet, nie wiem, strzelam, 12 tysięcy na projekt. Ty mu go wyceniłeś na te przysłowiowe 12 500. I klient mówi, nie, no za drogo, to ja dziękuję. I nagle się okazuje, że ty spokojnie te 500 zł możesz odpuścić, tak?
Mhm.
Ale dzięki temu, że byłaby podjęta próba negocjacji, byście się dogadali, ty byś miał projekt za 12, a on by w ogóle z tobą zrobił biznes. A tak to on pójdzie do kogoś innego, bo myśli, a nie ma co negocjować, nic nie ugram, koniec. Więc jakby warto też patrzeć pod kątem negocjacji w taki sposób, że negocjacje też ułatwiają zrobienie transakcji, bo po prostu umożliwiają dogadanie się osobom, które na przykład budżety gdzieś tam się nie spinają, ale pewnie przestrzeń do rozmowy jest.
Mhm. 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 Co w sytuacji, gdy klient mówi, że czeka na inne oferty? Czy traktowałbyś to jako zagrywkę, którą po prostu ktoś próbuje zbić cenę, czy i wymusić na tobie po prostu obniżenie jej? Czy jakbyś to rozegrał?
Wiesz co, generalnie jeżeli ktokolwiek używa w negocjacjach swojej alternatywy, to fachowo się nazywa BATNA, czyli Best Alternative to Negotiated Agreement, to najprawdopodobniej nie jest to związane z tym, że on chce skorzystać z tej innej oferty, tylko chce wywrzeć na tobie presję negocjacyjną.
Mhm. Mhm.
I teraz, biorąc taką sytuację pod uwagę, no to przede wszystkim nie można się tej presji dać ponieść.
Mhm.
Ale warto zadać na przykład takie pytanie, a rozumiem, czyli pan jeszcze jakieś inne oferty ma, to co spowodowało, że mając nawet te inne oferty już, może nawet dobre, że pan mimo wszystko jeszcze ze mną rozmawia? Jakie konkretnie zainteresowały pana aspekty w moim portfolio, może ktoś mnie polecił i tak dalej.
Mhm.
I wtedy jest szansa, że wyciągniemy coś, co jest powodem do współpracy, coś, co później może być twoim argumentem, żeby utrzymać swoją cenę. I teraz, jeżeli jesteśmy już podstawieni przed ścianą zupełną, to możecie zrobić taki myk, że mówicie w ten sposób. Ok, to umówmy się w ten sposób, że na tą chwilę ta moja oferta cenowa jest no takim powiedzmy minimum na tą chwilę, ale jeżeli wszystkie inne aspekty, czyli moje portfolio, to co ja chcę panu pokazać, przedstawić, to co ja chcę zrobić, będzie się podobało i merytorycznie będę dobrym kandydatem, to wówczas proszę do mnie wrócić, jeszcze ewentualnie porozmawiamy o tej cenie. I co zyskujecie?
Mhm.
Zyskujecie to, że jeżeli ktoś faktycznie wróci, to znaczy, że was chce. To znaczy, że prawdopodobnie jesteście lepsi niż ci pozostali. I wtedy już się trochę łatwiej negocjuje, prawda?
Mhm. Mhm.
Ale on musi zapamiętać, że może do was wrócić. No i to jest bardzo, bardzo fajna wskazówka, która często zrobi ci biznes po prostu.
Też jest jeszcze taka sytuacja, kiedy klient dostaje rabat już na ofercie, czyli rozumiem, że po prostu architekt wnętrz z góry po prostu dał jakiś rabat, plus jeszcze tutaj dochodzi kilka inwestycji, czyli jeszcze weszło w tej cenie zrobię Ci na przykład więcej niż jedną inwestycję i ta osoba mimo wszystko negocjuje dodatkowe 10%.
Z góry, no to nie jest zbyt takie sensowne działanie. Tak? Tak.
Co poszło nie tak i co zrobić w tej sytuacji, jak to już tak zabrnęło daleko?
Wiesz co, tak. Tak, no ja zakładam, że mówimy o sytuacji, w której jest jakaś zdalna wycena, bo to są jedne z trudniejszych sytuacji.
Mhm.
Ja generalnie wychodzę z założenia, że jeśli nie masz daleko, jeśli możesz się nawet zdalnie na Zoomie spotkać, to spróbuj umówić spotkanie takie, żeby było face to face, żeby była rozmowa.
Mhm.
Dlaczego?
Mhm.
Dlatego, że w tym momencie, jeżeli ktoś tak zrobił, to tak naprawdę ktoś sam się znegocjował już od razu bardzo mocno i to może napędzić dodatkową spiralę negocjacji.
Mhm.
To może polegać na tym, że o kurde, skoro tak szybko schodzi, to zobaczcie, jakie czynniki się mogą rodzić w głowie klienta. Po pierwsze, nie ma wielu klientów, musi się starać, obniża mi cenę już na dzień dobry, bo pewnie nie ma wielu chętnych.
Mhm.
Dwa, kurczę, tak skoro tyle zszedł, to zejdzie jeszcze więcej, więc to dodatkowo napędza tą spiralę negocjacyjną.
Mhm.
Więc jakby trzeba byłoby tak zrobić, żeby zanim w ogóle porozmawiacie o cenie, jeśli to jest w ogóle możliwe, to żeby po prostu umówić się na spotkanie, porozmawiać. Jeśli padną nawet opcje ceny, to można zawsze powiedzieć, mamy kilka opcji współpracy na przykład. I po prostu zróbcie sobie, to się fachowo nazywa taka technika rosyjskiego frontu, czyli masz 3-4 opcje współpracy, no i po prostu one są tak skorelowane, że wskazują na tą jedną, która faktycznie jest tą, którą chcesz zaproponować klientowi.
Mhm.
Więc wtedy klient wybiera z tych 3, 4, jedna mu wychodzi i jest rozmowa o tej jednej konkretnej ofercie.
Mhm. Mhm.
Tego jest bardzo dużo, tak? Bo my mówimy o pewnych wycinkach. Tu jest niezwykle ważne, jak ty jesteś przygotowany do tych negocjacji. Wiesz, zasada pominięcia przygotowania przesądza o porażce.
Mhm.
To jest kilkanaście punktów, które trzeba przygotować, żeby mieć po prostu, jak to się mówi brzydko, twardy tyłek, żeby po prostu nie dać się znegocjować od razu na dzień dobry, nie? Żeby umieć obronić tą swoją cenę.
Mhm. Też padło takie pytanie, jak sprzedać bez rabatu? Czy to jest ogólnie powinniśmy dążyć do tego, czy mimo wszystko z góry zawyżyć może cenę, żeby móc negocjować?
Mhm.
Czy jest jakaś opcja, żeby po prostu sprzedać i to bez rabatu?
Wiesz co, są różne strategie.
Mhm.
Ja osobiście nie jestem fanem zawyżania ceny, dlatego że po prostu, znaczy to jest technika tak zwanego kotwiczenia wysokiej ceny. Jeżeli ty masz bardzo dobry marketing i po prostu jesteś gwiazdą w branży i ludzie i tak do ciebie przyjdą, jak zapłacą więcej 20%, to to jest super strategia. Jeżeli ty masz, nie wiem, dochody pasywne i tak naprawdę to jest twój dodatkowy dochód i a zrobię sobie, to sobie zrobię, nie zrobię tak, to jest świetna strategia. Ale jeżeli ty tak naprawdę się z tego utrzymujesz i tak naprawdę no, walczysz o tych klientów, zabiegasz o nich, to wtedy ryzykujesz, że po prostu ludzie nawet nie dadzą ci informacji zwrotnej.
Mhm.
Dostaniesz ofertę, wyślesz ofertę, oni mówią, o dziękuję, to się odezwę. Jesteśmy w kontakcie, <laughs> słynne, nie?
Myślę, że to jest większość właśnie odpowiedzi na to.
Jesteśmy w kontakcie, nie?
Mhm.
Więc ja bym wtedy tak naprawdę raczej doradzał taką sytuację, w której, bo rozumiem, że jakąś ofertę trzeba wysłać, nie?
Mhm.
Że znowu wysłać na przykład warianty. Dwa, trzy warianty oferty, spróbować to jakoś skwantyfikować. Może na przykład jesteśmy w stanie, nie wiem, zrobić, No ja teraz będę strzelał, tak, nie znam aż tak dobrze branży, no, ty jesteś taka specjalistą, ale może nie wiem, same wizualizacje albo funkcjonalny projekt i tak tak, albo na przykład nadzór, albo dokładnie.
Funkcjonalny, pełniejszy, później nadzory i tak dalej.
I jakoś to skwantyfikować, zrobić kilka opcji współpracy i pokazać te opcje, wtedy one robią tło dla tej jednej. Na przykład w ten sposób. Natomiast sama technika mierzenia wysoko tak, pod warunkiem, że no, masz duże prawdopodobieństwo, że ludzie mimo wszystko będą chcieli na przykład ciebie wybrać, mimo że jesteś droższy od innych, nie?
Czyli po prostu nie rabaty, ale wybór.
Tak. Znaczy w ogóle pokazywanie na przykład rabatów już w pierwszej ofercie, no tak jak powiedziałem wcześniej, no jest takim zachętą do jeszcze silniejszego negocjowania.
Łatwo poszło, to czemu by nie pociągnąć dalej, prawda?
Tak.
I tak ostatnie moje pytanie, ponieważ wiem, że i to wychodzi podczas webinarów i podczas korespondencji mailowej, że wśród architektów oni jak widzą negocjatora, to Boże, znowu będzie negocjował. I tak właśnie podchodzą naprawdę jak do jeża, jeżeli chodzi o te negocjacje.
Tak. Tak.
A gdybyś miał popatrzeć z drugiej strony, że co nam jako usługodawcom negocjacje mogą dać, żeby tak trochę przyjemniej popatrzeć w tą stronę.
Znaczy przede wszystkim no, fajnie by było się zaprzyjaźnić z tymi negocjacjami. Między innymi dlatego, że jak już wcześniej wspomniałem, podstawową sprawą jest uświadomienie sobie, że dzięki negocjacjom czasem w ogóle jest deal. Bo może po prostu być tak, że ta przestrzeń, ona się zazębia, ale oferta versus, na przykład gdyby klienci myśleli, nie da się negocjować, no to by stwierdzili, kurczę, no wystarczyłoby 100 zł opuścić, ja bym to już wziął. Tak, bo mam określony budżet w Excelu. Okej, no to nigdy nie jest 100 zł, no powiedzmy, że są większe kwoty, ale to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, ćwiczyć. Tak, przyjeżdża facet do Krakowa, wysiada na dworcu, czegoś szuka, podchodzi do taksówkarza, puka w szybkę, słucham. Trzeba jak trafić do filharmonii? Trzeba ćwiczyć, trzeba dużo ćwiczyć. Po prostu ćwiczyć to. Znowu, są dwie szkoły. Jedna szkoła mówi, najpierw tam, gdzie ci mniej zależy. Gdzie ci mniej zależy? Jak sami klienci do ciebie przyjdą. Jak klienci sami pytają o ofertę, bo ktoś was polecił i tak dalej. To tam można bardziej negocjować, tak można mocniej. A druga szkoła mówi, ćwicz tam, gdzie na przykład nie chcesz na przykład wziąć transakcji. Nie? Czyli na przykład, nie wiem, masz trudny projekt i tak dalej, to grzej tam tak wysoką ofertę daj, taką już naprawdę zaporową i zobacz, co się dzieje.
Albo wysoko, albo wcale.
Może się nagle okazać, że się zaskoczysz, bo klienci podejmą rozmowę. Nie dlatego, że będą chcieli to zrobić, nie? <laughs> Ale właśnie, bo za dobre pieniądze, tak.
<laughs> Ale wtedy to chociaż będzie milej, bo za dobre pieniądze.
Więc jakby ćwiczyć dwie szkoły, tak? Tam, gdzie jest najłatwiej, albo tam, gdzie ci nie zależy, nie? To są takie pierwsze kroki, albo po prostu ćwiczyć z kolegą, z koleżanką na zasadzie, no dobra, bądź moim klientem, tak, powiedz mi, że chcesz rabat, no i ja ci odpowiem, tak? I przygotować sobie strukturę. I to po jakimś czasie może być fajne. Negocjacje są super. Satysfakcja z negocjacji jest super.
Samo odnajdywanie tego potrzeb innych ludzi, bo tak naprawdę my w projektach musimy odnaleźć potrzeby innych ludzi i być dobrymi takimi troszeczkę psychologami, więc te umiejętności naprawdę będzie Wam łatwiej, dlatego że pierwszy introwertyk więcej słucha, więc to już jest pierwsza sprawa, więcej słucha, mniej mówi, a do tego jesteśmy dobrzy w znajdywaniu właśnie potrzeb innych ludzi, więc tutaj to jak znalazł, jeżeli chodzi o negocjacje.
Tak. Jak znalazł. Tak, tak.
Dobrze, dziękuję Ci bardzo, Wojtek, i ogólnie followujcie Wojtek Woźniczka, naprawdę rewelacyjny ekspert.
Dziękuję. Dzięki, dzięki.
Dziękuję.